iPhone jedenaście Pro stał się już teraz wyznacznikiem pewnego luksusu, no chyba że sąsiad ma Galaxy Folda, to wtedy nie porozmawiacie. Ja mam na imię Bartek, a dzisiaj zapraszam Was na przygodę z iPhone'em jedenaście Pro Max. Nie ma zmian, są zmiany. Nie ma zmian, są zmiany. iPhone jedenaście Pro Max od razu po swojej premierze trafił na czołowe miejsca w rankingach najdroższych kuchenek indukcyjnych z wiadomego powodu. I to jest prawda, iPhone jedenaście Pro Max ma bardzo duże oczy aparatu.
I tak to może być obiektem drwin i żartów. Obiektywy też delikatnie wystają poza obudowę, przez to narażone są na zarysowania, ale dobra nowina, szkło aparatów jest szkłem szafirowym. Przestrzegam za to, szkło szafirowe jest dosyć kruche. Podobnie może być z matowym szkłem na pleckach, ale nie jest. Oglądałem różne drop testy i deklarowane przez Apple najtwardsze szkło na świecie ma poparcie w doświadczeniach. Szkło, które mamy w iPhone jedenaście Pro, to modyfikowane szkło Corning Gorilla Glass sześć. Do tego ogromne brawa za to, że telefon praktycznie się nie palcuje. Z tyłu powłoka jest marzeniem, na froncie mamy bardzo dobrą powłokę oleofobową, która zapobiega łapaniu odcisków palców. Do tego jedno przetarcie i ewentualne odciski palców i smugi znikają z telefonu. Oczywiście mamy metalową ramkę ze stali nierdzewnej oraz wodoszczelność certyfikowaną standardem I P sześćdziesiąt osiem.
Mam jedną dosyć ważną uwagę co do wykonania tego smartfona. Jeżeli znajdziecie sobie na strychu szkatułkę ze złotem, położycie na wadze i zobaczycie dwieście dwadzieścia sześć gramów, to będzie super. Jeżeli położycie swojego iPhone'a na wadze i wyskoczy Wam dokładnie taki sam rezultat, no to coś jest nie tak. I to nie z wagą, tylko z iPhone'em.
O ekranie dużo mówić nie będę. Front się nie zmienia od lat, dalej mamy wielkiego, staromodnego notcha. Sam wyświetlacz ma przekątną sześć i pół cala i rozdzielczość dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem na tysiąc dwieście czterdzieści dwa piksele, a został wykonany w technologii Super Retina X D R O L E D. X D R to skrót od Extreme Dynamic Range, co jak Apple mówi, jest rozszerzonym H D R. Dzięki temu jasność tego panelu sięga poziomu ośmiuset nitów, co jest topowym wynikiem na rynku, a do tego, jak to Apple twierdzi, jeżeli przyjdzie potrzeba, osiąga nawet tysiąc dwieście nitów, korzystając właśnie z możliwości ekranu X D R. Z takich bardzo osobistych przemyśleń to jest absolutnie rewelacyjny wyświetlacz, który wspierany inteligentnym doborem balansów bieli w postaci technologii True Tone stawia go na podium w mojej prywatnej hierarchii ekranów.
Oczywiście smartfon może mieć wszystko naj, najlepszy aparat, najlepsze multimedia, jednak co z tego, skoro będziemy musieli co chwilę go podpinać do ładowania, bo akumulator nie wytrzymuje. Jak to z tą baterią jest w iPhone'ie jedenaście Pro?
trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć miliamperogodzin to o dwadzieścia pięć procent większa pojemność od tej, którą znajdziecie między innymi w iPhone'ie dziesięć S Max. Przekłada się to przy normalnym mieszanym użytkowaniu na takie dwa do trzech dni pracy na jednym ładowaniu, a to jest wow! Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak Apple zoptymalizowało zużycie energii. Do zestawu dostajemy ładowarkę wspierającą osiemnastowatowe szybkie ładowanie. Pełne ładowanie niestety i tak jest długie, trwa około dwóch godzin. Mimo wszystko z baterii jestem względnie zadowolony.
Czas teraz na biometrię. Nie mamy skanera odcisków palców zatopionego w ekranie, Apple jeszcze do tego nie dojrzało. Mamy natomiast Face I D, które cały czas działa w trzy D, a więc telefon skanuje całą naszą twarz. Rozpoznaje czterdzieści tysięcy punktów na naszej twarzy i dobiera odpowiednie parametry do nich. Dzięki temu może szybko rozpoznawać, czy to jesteśmy my, czy może jednak nie. Face I D działa bardzo sprawnie, czasami trochę wieczorem się gubi, jednak moim zdaniem jest to bardzo dobra metoda zabezpieczenia.
Szybko o podzespołach. Nowy procesor Apple A trzynaście Bionic. Jest to sześciordzeniowa jednostka o maksymalnym taktowaniu pojedynczego rdzenia dwa i sześćdziesiąt pięć setnych gigaherca, która wykręca topowe wyniki w benchmarkach. Jak widać, pościg na rdzenie jest tak samo zasadny jak branie udziału w kuchennych rewolucjach, mając na zapleczu patelnię z wyżartym teflonem.
I tutaj mógłby paść słynny żart o poteflonie, jednak żeby nie było zbyt sucho, ten żart sobie ominiemy.
Bez zmian, dalej nie mamy slotu na kartę S D, ale Apple ma fajne oferty przestrzeni w chmurze, także można to po części zrozumieć. Mamy cztery giga ramu i sześćdziesiąt cztery, dwieście pięćdziesiąt sześć lub pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na pliki. Dostajemy w tym modelu nowego iOS trzynaście, w którym spieprzono kilka detali, które mocno irytują. Po pierwsze, zrezygnowano z lupki do nawigowania po tekście. Zauważyłem też, że czasami w niektóre okienka trzeba dwa razy stuknąć, aby wywołać reakcję. Z nowości to zmieniono szatę graficzną kilku aplikacji, między innymi aplikacji zdjęcia. Ciekawostką jest to, że iPhone jedenaście Pro Max wspiera rozszerzony podgląd horyzontalny w takich aplikacjach jak ustawienia, mail czy Safari. Jeżeli jest to traktowane jako wykorzystanie potencjału dużego ekranu, to jest to dosyć skromne rozwiązanie. Po staremu mamy sterowanie za pomocą gestów. Trafił na iPhone motyw ciemnych, także ekstra. Możemy w panelu kontroli umieszczać różne przydatne skróty. Mamy kartę dziś, która jest względnie użyteczna.
Dla użytkowników, którzy posiadają coś więcej nad zgryzionym jabłkiem, nie tylko iPhone'a, super opcją jest AirDrop, czyli bardzo szybkie wysyłanie plików, e, do innych urządzeń właśnie z jabłuszkiem.
Prędkość na L T E i Wi-Fi bez zastrzeżeń. Mamy Apple Pay do płacenia zbliżeniowo, a te transakcje autoryzowane są każdorazowo za pomocą Face I D, ale dalej Apple nie zmądrzało, żeby zrezygnować ze złącza Lightning na rzecz U S B typu C. Przyjdzie nam na to jeszcze poczekać.
Kurioza trwają dalej, Apple dalej nie dorzuca do smartfona, który wycenia na około sześć tysięcy złotych przejściówki z złącza Lightning na jacka trzy i pół milimetra, bo właśnie złącza słuchawkowego tutaj nie zaznamy. W takich sytuacjach wypowiadam się przede wszystkim o jakości dźwięku na głośnikach multimedialnych, a te stereo w iPhone'ie jedenaście Pro Max są wyśmienite. Po pierwsze jest niesamowita jakość basów, co jest rzadkością w smartfonach, szczególnie na głośniku multimedialnym. Do tego mamy pewną przestrzenność, która daje nam wrażenie obcowania z czymś naprawdę premium. I do tego dochodzą jeszcze silniczki wibracji, które w interfejsie umilają nam tę pracę ze smartfonem. Dlatego po raz kolejny powtarzam, obcowanie z iPhone'em jedenaście Pro Max jest czymś wyjątkowym.
Mamy trzy aparaty i szeroki kąt, alleluja! Dwa pierwsze aparaty, czyli podstawowe o rozdzielczości dwanaście megapikseli i jasności jeden osiem oraz szeroki kąt o takiej samej rozdzielczości, ale innej jasności dwa cztery, to dokładnie ten sam komplet co w iPhone jedenaście, także można oczekiwać podobnych efektów. Tak jak w iPhone jedenaście i tutaj mamy poczwórną diodę doświetlającą. iPhone jedenaście Pro Max nie ma problemu jak w większości Androidach, gdzie przełączanie pomiędzy aparatami jest długie, a rezultaty w balansie bieli ostrości są zupełnie różne. W testowanym modelu aparaty ze sobą się komunikują, dzięki czemu z każdego oczka powstanie zdjęcie z takimi samymi ustawieniami i to jest świetne. Mamy podgląd w przyciemnionym tle z szerokiego kąta, który też nam pomaga, gdybyśmy przycięli coś niechcąco. Przechodząc do edycji konkretnego zdjęcia, telefon sugeruje nam poszerzenie perspektywy w celu na przykład przedstawienia na zdjęciu całej postaci, a nie tylko połowy jej głowy. W tegorocznych iPhone'ach zawitał tryb nocny. iPhone po wykryciu słabych warunków oświetleniowych sam aktywuje tryb nocny, a my możemy sterować jedynie czasem naświetlania zdjęcia. Sprawdziłem w tym przypadku, jakie są różnice między proponowanym przez telefon czasem naświetlania, a maksymalnym, jaki możemy ustawić w danej chwili. Różnic praktycznie nie widać, także korzystajcie z zaproponowanych przez Apple ustawień. Co do jakości zdjęć, są odrobinę przeostrzone, tak jak w iPhone jedenaście, ale mają niesamowicie mało szumów za dnia. Jest do tego super dobre oddanie kolorów, balans bieli w nocy jest rewelacyjny, dochodzi do tego przyjemna plastyka i wizualnie te zdjęcia wychodzą naprawdę świetnie. Na szerokim kącie niestety mamy spadek jakości obrazu na krawędziach, co nie przystoi w tej cenie. Oczywiście jest więcej szumów i słabsza ostrość, ale dalej jest to przyzwoity poziom. Dwukrotny zoom optyczny dostarcza dobrą jakość zdjęć, ale szkoda, że nie mamy większego przybliżenia. Maksymalne cyfrowe to dziesięciokrotne przybliżenie. Tryb nocny daje radę, nie tworzy ze zdjęć nienaturalnie wyglądających grafik, tak jak to ma miejsce w Huawei'u, więc jeżeli lubicie taki charakter zdjęć, to fotki z nowego iPhone'a na pewno przypadną Wam do gustu.
Selfie oczywiście robimy sobie aparatem o rozdzielczości dwanaście megapikseli i tutaj Apple trochę zmieniło swoje podejście, ponieważ ogniskowa tego obiektywu ma obecnie dwadzieścia trzy milimetry, czyli kąt widzenia jest nieco szerszy. W porównaniu do poprzedniej generacji trzydzieści dwa milimetry. Oczywiście na szczęście Apple dla użytkowników, którzy przyzwyczaili się do trochę starszego looku, przygotowało możliwość oddalenia i przybliżenia zdjęcia. To jest oczywiście spoko. Oprócz obiektywu do robienia zdjęć mamy również ten I T O F, który mapuje przestrzeń wokół nas, dzięki czemu wycięcie tła i efekt bokeh jest wyśmienity. Apple stosuje również Smart H D R, a to pozwala uzyskać właśnie takie efekty, jakie widzicie na zdjęciach. Jeżeli chodzi o selfie, iPhone jedenaście Pro Max jest to obecnie najwyższa możliwa półka.
Pod względem wideo to iPhone jedenaście Pro Max jest klasą samą w sobie. Stabilizacja obrazu działa bardzo płynnie, a jakość nagrań na cztery K czy Full H D plasuje to urządzenie w czołówce wideo smartfonów.
A wy co sądzicie o iPhone'ie jedenaście Pro Max? Jest to ewolucja, rewolucją trudno to mimo wszystko nazwać. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam was, abyście to właśnie teraz uczynili. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami. Ja się z wami żegnam, cześć i do zobaczenia.